Święta są tuż za rogiem i jeśli chcesz kupić prezent dla rowerzysty, mamy coś specjalnego dla Ciebie. W filmie przedstawiamy dziesięć pomysłów na prezenty dla rowerzystów za mniej niż pięćdziesiąt euro. Te prezenty są praktyczne, pomysłowe i na pewno ucieszą każdego miłośnika rowerów. Te wspaniałe produkty są dostępne do zakupu na stronie Bike dwadzieścia cztery. Linki znajdziesz w opisie poniżej. Nie martw się, jeśli nie dostaniesz dokładnie tych, podobne opcje znajdziesz w innych sklepach lub lokalnie. Zostańcie do końca, mamy ekscytującą niespodziankę, której nie chcecie przegapić. Ale bez zbędnych słów przejdźmy do rzeczy. Na start narzędzie wielofunkcyjne Topeak Alien dwa za czterdzieści dwa dolary. To narzędzie jest jak szwajcarski scyzoryk dla rowerzystów i ma trzydzieści jeden funkcji w jednym urządzeniu. Ma rozkuwacz do łańcuchów, łyżki do zdejmowania opon oraz wiele kluczy imbusowych do dokręcania śrub. Znajdziesz tutaj również śrubokręty, klucze dynamometryczne, klucz do szprych oraz otwieracz do piwa na relaks po jeździe. Czy chodzi o szybką naprawę, czy też o awarię na trasie, to narzędzie Cię nie zawiedzie. Następny na liście jest uchwyt na AirTag z AirTagiem, kosztujący około pięćdziesiąt euro w zależności od miejsca zakupu. Sprytny system umożliwia rowerzystom śledzenie rowerów z dyskrecją, zapewniając spokój. Dostępne są różnorodne uchwyty, w tym także te pod bidon. Ten tutaj ukrywa się pod siedzeniem, skutecznie chroniąc AirTaga przed spojrzeniami i zapewniając pełną dyskrecję. To prosty, ale skuteczny sposób, aby mieć pewność, że twój cenny rower zawsze będzie łatwy do zlokalizowania, jeśli zaginie. Odpukać w niemalowane drewno. Dla rowerzysty, który śledzi kondycję, sensor tętna Polar H dziewięć z paskiem na klatkę to świetny wybór za czterdzieści osiem euro. Ten monitor tętna niezwykle łatwo łączy się z komputerem rowerowym albo smartwatchem, nawet tych innych marek dzięki A N T plus. Z baterią na czterysta godzin i wodoodpornością do trzydziestu metrów przetrwa najtrudniejsze trasy. Choć są inne opcje od różnych marek, H dziewięć oferuje najlepszy stosunek jakości do ceny. Małą wadą jest to, że nie ma zintegrowanej pamięci jak wersja H dziesięć i może łączyć się tylko z jednym urządzeniem Bluetooth naraz zamiast z dwoma. To świetny i niezawodny wybór dla rowerzystów chcących śledzić swoje osiągi i podnieść trening na wyższy poziom. Komfort jest kluczowy, więc krem Assos Chamois w cenie dwadzieścia pięć euro to idealny drobiazg dla rowerzysty w Twoim życiu. Jest wiele kremów Chamois, ale ten od Assos jest znany ze swojej wysokiej jakości i skuteczności. Zmniejsza tarcie, zapobiega otarciom, a nawet ma właściwości antybakteryjne, aby utrzymać świeżość skóry i sprzętu podczas długich tras w siodle. Oba są praktyczne i sprawiają, że każda jazda jest bardziej komfortowa.
Buff to idealny i modny prezent. Każdy rowerzysta go polubi, kosztuje dwadzieścia cztery euro. Dostępny jest w szerokiej gamie kolorów i wzorów, więc możesz wybrać taki, który pasuje do ich stylu lub nawet do ich roweru. Buff wyróżnia się wszechstronnością. Może być ocieplaczem szyi, opaską, kominiarką czy czapką, spełniając różne funkcje zależnie od potrzeb. Jest idealny, aby zachować ciepło zimą, chronić przed słońcem latem lub dodać stylu do zestawu. Lekki, pakowny i niezwykle wszechstronny to absolutny niezbędnik w każdej szafie rowerzysty. Butelki na wodę to zawsze świetny prezent dla rowerzystów, nigdy nie można mieć ich za dużo. Ale zamiast tych zwykłych, nudnych, czemu by nie dodać trochę zabawy i wybrać bidony Spurcycle Ketchup oraz Must Go Hard, dostępne w cenie dwadzieścia cztery euro za zestaw dwóch sztuk. Te butelki są nie tylko stylowe, ale także niezwykle praktyczne. Wykonane z wysokiej jakości materiałów wolnych od B P A, łatwo się otwierają i zamykają oraz są całkowicie szczelne po zamknięciu. Zamknięcie Moflo z szerszym kanałem zapewnia o pięćdziesiąt procent większy przepływ wody, idealny do szybkiego gaszenia pragnienia. Dodatkowo elastyczna powłoka Purist zapobiega pleśni i osadom, zapewniając świeży smak napoju za każdym razem. Idealne połączenie osobowości, wydajności i higieny. Na zdrowie. Następnie mamy świetną opcję dla rowerzystów, którzy lubią zabierać tylko najpotrzebniejsze rzeczy na swoje przejażdżki – torbę Musette. Te stylowe, kompaktowe torebki na ramię są idealne na krótkie wycieczki, wyścigi lub po prostu na kawę po jeździe. Musette są dostępne w różnych kolorach, materiałach i stylach, więc łatwo znajdziesz taką zgodną z ich osobowością i potrzebami. Dostępne są dwie świetne opcje do wyboru. Torba Cyclite Musette z paskiem zapobiegającym huśtaniu się podczas jazdy oraz torba Restrap Adventure Race Musette, który ma wodoodporną powłokę chroniącą sprzęt przed kaprysami pogody. Obydwa kosztują około trzydzieści euro, ale prawie każda marka rowerowa oferuje swoją wersję. Jeśli chcesz coś wyjątkowego, kup produkt z ich ulubionej marki, aby pasował do sprzętu. Cena może się różnić w zależności od marki i funkcji, ale to idealny, praktyczny i stylowy prezent. Owijka na kierownicę to zawsze świetny prezent dla rowerzystów. To coś, czego często używają i zawsze miło jest mieć nowy zestaw. Jeśli chodzi o owijanie kierownicy, nie można się pomylić z Supacaz Super Sticky Kush w cenie czterdziestu euro. Ta taśma jest dostępna w różnych żywych kolorach, dzięki czemu można dodać stylowy akcent do uchwytów kierownicy. Ale to nie tylko kwestia wyglądu. Jakość jest fantastyczna. Taśma Supacaz zapewnia maksymalną kontrolę dzięki swojej antypoślizgowej powierzchni. Wykonana z trwałego materiału odporny na U V, wytrzymuje trudne warunki, pot i intensywne użytkowanie. Przy grubości trzech milimetrów zawiera żel silikonowy, który skutecznie pochłania wibracje, zwiększając komfort użytkownika i kontrolę nad kierownicą podczas bardzo długich jazd. Ta owijka na kierownicę jest funkcjonalna i atrakcyjna dzięki żywym kolorom i świetnej jakości. Idealne do ulepszenia sprzętu każdego rowerzysty.
Każdy potrzebuje dobrych kluczy imbusowych, a zestaw Wera dziewięćset pięćdziesiąt dziewięć Hex Plus za trzydzieści trzy dolary dziewięćdziesiąt dziewięć centów to świetny wybór. Te narzędzia wyposażone są w technologię Hex Plus firmy Wera, która zmniejsza zaokrąglanie główek śrub i pozwala na nawet o dwadzieścia procent wyższy moment obrotowy. Kolorowe, ergonomiczne uchwyty ułatwiają wygodne chwytanie właściwego rozmiaru nawet w pośpiechu, a funkcja przytrzymywania trzyma śruby pewnie na narzędziu. Trwała czarna powłoka laserowa chroni przed korozją, zapewniając długą żywotność. Dzięki wygodnemu uchwytowi i funkcjonalnemu designowi ten zestaw to absolutny niezbędnik dla każdego rowerzysty, niezależnie od tego, czy naprawiasz coś w domu, czy w trasie. A na koniec, jeśli szukasz naprawdę znaczącego prezentu, rozważ przekazanie darowizny na rzecz World Bicycle Relief w ich imieniu. Za niewielką darowiznę możesz pomóc osobom z obszarów wiejskich zyskać dostęp do edukacji, opieki zdrowotnej i szans ekonomicznych dzięki rowerom zmieniającym życie. A oto, gdzie trafia Twoja darowizna. Bezpośrednio wspiera rower Buffalo. Rowery Buffalo to niezwykłe rowery. Są projektowane do długich dystansów po trudnym terenie, wytrzymują ciężkie warunki i przenoszą ciężkie ładunki, co sprawia, że są idealne dla tych, którzy na nich polegają w pracy lub podróży. Wspierając tę ważną sprawę, dajesz więcej niż tylko rower, oferujesz komuś prawdziwą szansę na lepsze życie. To prezent, który naprawdę trwa. Oto nasza lista dziesięciu najlepszych prezentów rowerowych do pięćdziesięciu euro. Produkty znajdziesz na Bike dwadzieścia cztery, a linki są w opisie. To przykłady, podobne są na innych stronach lub w lokalnym sklepie. Warto porównać opcje, by znaleźć coś idealnego dla rowerzysty. A teraz ta ekscytująca część. Rozdajemy przedmioty na Instagramie. Odwiedź nas, aby zdobyć szansę na wygraną zestawu rowerowego. Link w opisie. Polubcie film, subskrybujcie kanał i napiszcie w komentarzach, który prezent podoba się Wam najbardziej. Dzięki za oglądanie. Do zobaczenia przy następnej jeździe. Udanego obdarowywania. Cześć!